Cześć, witajcie w Najlepsze dla dzieci. Dziewczynki już są w środku, a ja jestem w Rembertowie, w miejscowości, która jest bardzo blisko Warszawy. Jest to mała miejscowość i ponoć jest tutaj bardzo ciekawe miejsce. Miejsce nazywa się Posiaduffka. Jest to kawiarnia z placem zabaw dla dzieci i w środku, i na zewnątrz. Chciałabym to sprawdzić. Dzisiaj dziewczynki będą bardzo surowym jury. Chodźcie do środka, zapraszam.
Jak tutaj przyjechałam, stwierdziłam, że jest bardzo fajna atmosfera, bardzo fajnie lokal ustrojony. <clears throat> No mi się podobało, Zosi chyba też się podoba, bo cały czas bawi się w tamtym kąciku. I tam jest taka kuchnia i bardzo się cieszę, że mogłabym się <clears throat> pobawić taką kuchnią, bo zawsze o takiej marzyłam. Jedzenie bardzo dobre, jadłam właśnie bezę, jadłam zupę pomidorową, piłam herbatę i bardzo fajnie.
No bo wieczorem, wieczorem spotkamy się o 7:05 i pocałuję cię, a potem
Jakbym miała ocenić to miejsce od 1 do 5, to dałabym 4. Dlatego, że plusy są takie, że jest plac zabaw, że jest w środku kącik zabaw, że jest dobre jedzenie, jest fajna atmosfera, jest cicho, że wszystkim się tutaj podoba, bo jest naprawdę super. I zapraszam.